Kultywator Väderstad Opus to duże i ciężkie narzędzie zarówno do płytkiej, jak i głębokiej uprawy gleby. Jego podstawowe zalety, jak możliwość regulacji głębokości pracy aż do czterdziestu centymetrów, zdolność do jej utrzymywania oraz sposobność dostosowania agregatu do wręcz skrajnie różnych warunków glebowych, przyczyniły się do kupienia agregatu przez gospodarstwo Poznańskiej Hodowli Roślin w Krzemlinie w województwie zachodniopomorskim. Oddział produkcyjny Krzemlin to gospodarstwo znajdujące się w strukturach Poznańskiej Hodowli Roślin. Ogólna powierzchnia gospodarstwa wynosi tysiąc sto dwadzieścia hektarów. Gospodarstwo jest położone w rejonie, w którym z roku na rok suma opadów atmosferycznych maleje. Obecnie jest to około pięćset pięćdziesiąt milimetrów, co może generalnie nie oznaczać jeszcze suszy, jednak ważny jest jeszcze rozkład opadów. Niestety nie zawsze jest on właściwy i zgodny z wymogami roślin, dlatego tak istotna jest zmiana technologii uprawy gleby na technologię oszczędzającą zasoby wody. Duża zmienność glebowa nie tylko w tym gospodarstwie wymusza w celu zoptymalizowania efektu uprawowego stosowanie narzędzi, które jest łatwo doposażyć lub przezbroić. Jednym ze sposobów osiągnięcia założonych celów agrotechnicznych jest chociażby zmiana redlic. Dzięki nim możemy dostosować agregat zarówno do pracy na ściernisku, jak i przed siewem, czy też do uprawy głębokiej. Obecnie zamiana redliczek na na przykład węższe w celu wykonania uprawy głębokiej nie jest zbyt popularna wśród rolników, bo dodatkowy komplet redliczek nie stanowi wyposażenia standardowego agregatu i trzeba po prostu go kupić. Nie da się jednak nigdy przewidzieć, jakie będą w glebie warunki, każdy rok jest inny, dlatego warto mieć lub przemyśleć zakup nakładek na różne okoliczności.
Zdzisław Mazur, dyrektor oddziału produkcyjno-nasiennego Krzemlin. Jest to oddział działający w strukturze Poznańskiej Hodowli Roślin, firmy hodowlano-nasiennej. Stoimy przy maszynie Opus, kultywator, który nabyliśmy w tym roku. Główną przesłanką, decyzją o zakupie tej maszyny był fakt, po pierwsze, że nie mieliśmy tego typu maszyny w gospodarstwie, a po drugie chcieliśmy wprowadzić taką maszynę do uzupełnienia technologii uprawy. Głównie wykorzystujemy ją do zabiegów zerwania ścierniska po zbiorach. Wówczas pracujemy na nakładkach osiemdziesięciomilimetrowych. A drugie zadanie, które stoi przed tą maszyną, to uprawa głębsza w granicach dwudziestu pięciu centymetrów z nakładkami pięćdziesiąt milimetrów.
co pozwala nam przewietrzyć i zgłębić glebę, co już ma dla nas szczególne znaczenie, gdyż większość pól jest o dużej zmienności glebowej i inny, inny typ maszyny mógłby sobie w, tak, w naszych warunkach nie poradzić. Poza tym na części pól chcemy wprowadzić uproszczoną technologię uprawy, to znaczy uprawiać opusem i bezpośrednio po tym zabiegu siew. Generalnie, ponieważ jesteśmy firmą hodowlano-nasienną, wszystkie plantacje zbóż to są plantacje nasienne, stąd zależy nam szczególnie na tym, aby stanowiska pod te uprawy były bardzo dobrze przygotowane.